Siema. Dzisiaj rozpakujemy paczkę ze skrzynią. Znaczy szafką. I to nie jedną, bo dwie. Ale to nie wiem, czy dzisiaj, bo przyszła mi jedna paczka. O, to jest ciężkie.
Mhm.
Unboxing.
No już?
Dobrze. Dobra, teraz trzeba... Wszyscy wiemy, co mamy zrobić. Unboxing. Unboxing. Metalowy regał bez śrub. Żebyś wiedziała, co zamówiłaś.
A gdzie są te belki?
Nie wiem. Wyżej.
O, są, dwie.
Dobra, wyciągamy to. Jakie półeczki malutkie w ogóle. Dobra, mamy różne stelaże, mamy tutaj również... O. Dobra, mamy tutaj różne stelaże, mamy również półki, jakieś knykcie, takie U oraz mapę świata. Ogólnie z tej szafki będę robił dwie szafki, bo ją można po prostu podzielić na pół, więc ja wykorzystam ją w tej formie. Będziemy musieli zrobić tak, zobacz. Bierzemy pierw te dwie, co nie?
No.
I wczepiamy mu to. Ja bym nie chciał, żeby ta półka stykała się z ziemią. Ej, muszę powiedzieć to, że te szafki, mimo że ona jest bardzo tania, bo dałem za nią 60 zł, to jakościowo jest bardzo dobra. W sensie te gwizdki ładnie wchodzą i tak dalej, czego przy droższych szafkach nie było. No i mamy co? Mamy dwie strony. No i teraz tak, no nie? Mamy tu już dwie półeczki. Coś takiego będzie, tylko że trzeba, no wiecie, tepla fusy, nie? Tu. To się wkłada tutaj, to jest usztywnienie. Wkładasz tutaj, odginasz i wkładasz drugie, nie? To jest takie knykcie, które się wyginają, nie? No i się wygina i się sypa tutaj, a tutaj. I to jest usztywnienie, nie? No dawaj. Wsuń. Wsuń i wygnij. Dobrze trzymasz?
Aha.
Teraz wygnij tamtego. I wsuń tamtego. A, cacy. Raz, dwa, trzy. I po sprawie.
Git. Ziomy, zapomniałem o stópkach. O, jest stacja. O, jakie światło. Szafka działa. To teraz można zrobić jeszcze jedną.
To też można.
Co? Stópkę na górę?
Styknie.
<laughs> Jeżeli chodzi o pierwszego mebelka, to tak, na dole mamy legowisko dla buni, bo lubi przychodzić tutaj jak karmię ptaszniki. Potem widzimy pióro bociana, wyrób drewniany w postaci drewnianych, mądrych małpek, tak, tak jest taka legenda. Tutaj mamy sieńskiego Ghost Ridera, taki ziomo. Mamy jeszcze ludzką czachę. Na górze tutaj mamy pluszcz, grubosza, jak dobrze pamiętam, Cyriocosmus latesi oraz dwa pojemniczki z Salei. Wygląda pierwsza szafka, a druga. W kolejnej szafce mamy tutaj doniczkę oraz lampę pierścieniową, a niżej mamy półki z jakimiś pierdołami. A teraz w oczekiwaniu na kolejną szafkę, która zapewne przyjdzie jutro, ewentualnie pojutrze, bo naprawdę jakieś problemy mają. Zrobię sobie kawkę, nakarmię ptaszniki, przy okazji wam kilka pokażę. O, pierwszy pajączek. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Jak sobie wędruje glutek.
<laughs> Jakie śmieszne uczucie, jak on tupta tymi nogami.
<laughs> Kochane stworki. Co my tu mamy za pępuszka? Kiedyś to był ten Pseudochlamys gigas, teraz ma inną nazwę, która w sumie wyświetla się wam na ekranie, bo szczerze to ja jej nie pamiętam. Ale o co chodzi z tym pajączkiem? Ogólnie chciałem tylko powiedzieć o tym, że mam jakąś ostatnio fazę na te pająki i domówiłem sobie w Spider Shopie właśnie dwa osobniki. Niedługo będzie unboxing, ale nie tylko ich, bo będą jeszcze inne ptaszniki, chyba około 12 zamówiłem, jak dobrze pamiętam. Więc no. I te też tam będą. Spójrzcie, jakie są ładne, spójrzcie te nóżki, jak fajnie wyglądają. Tutaj idziemy dalej, mamy taki karapaks ładny, taki oliwny i ten pomarańczowy oczek, nie? No kurwa. Jeszcze takie spojrzenie na pajączka. Bardzo ładny pajączek. Bardzo je lubię. Dobra, mam tutaj kolejnego pępucha ślicznego, którego zamówiłem też dwie sztuki. Więcej wam nie zdradzę, co tam kupiłem. Więcej wam nie zdradzę. Ale to też jest mój ulubiony ptasznik, jakby nie patrząc z tych nadrzewnych. Mam dużo ulubionych ptaszników, tak, wiem. Typu poe, gigasy, inne takie pulchry. Nie wiem, dlaczego mi się takie pająki podobają, ale mi się podobają za swoje umaszczenie głównie, nie? Nie wiem, poe też kocham.
Wow, wow, to śliczny pępuszku. O, pięknie. Tutaj widzimy Pseudoclammorisa burgessi. Bardzo, bardzo fajny pajączek. Choć już jako dorosły, no tak ładnie wyglądać nie będzie. Tak, kurczę, teraz ma bardzo ciekawy odgłos, muszę wam pokazać. O, było widać przez chwilę. Mamy tu piękne zielone nóżki, które przechodzą w piękny zielony karapaks, a tutaj pojawia się pomarańcz. A o tym pępuszku niedługo pojawi się film. Jeżeli wiesz, co to jest, to się cieszę, ale jeżeli nie wiesz, to się dowiesz. Dobra, przyszedł drugi regał, więc montujemy drugi. W ogóle będzie ciekawe, bo on będzie tutaj, za studiem, więc będą stały terraria w końcu. Za studiem nie będzie tak pusto i sucho. Będą to jakieś rośliny. Tropikalne terraria wam zrobię. Masz nóż?
Mały. Nie rób tak.
Wow, jaki ten materiał ciekawy. Czy to jest moja basic szafka, która stoi i zawsze ją widać? Tutaj mamy takie coś ciekawego.
To jest dziwna szafka, ci powiem szczerze.
Dobra, bez przedłużania lecimy z timelapsem i układamy szafki i montujemy tam terraria. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Timelapse! Dobra, dobra, jedną szafkę już zrobiliśmy, teraz zrobimy jeszcze drugą, nie będziemy tego nagrywać, no bo to się długo schodzi i to tak ten, więc widzimy się, jak zrobimy drugą część szafki.
No i tak właśnie wygląda nasza ostateczna szafka. Oczywiście jeszcze trochę oświetlenia dojdzie pewnie tutaj, nie? Tam mamy w ogóle terrarium, ja was oprowadzę, czekajcie. No więc tak, ogólnie oświetlenie będzie inne, bo ono jest podwalone z mojego studia. Tyle, żebyście mieli wygląd, jak to mniej więcej będzie wyglądało, nie? Tu mamy wszystkie te nasze terraria, które robiliśmy na filmach. No. Niżej mamy terrarium dla Tripepiego, które w sumie się nie zmieniło. Tam coś mu wypadło, jedna roślina, ale jest git. Obok mamy terrarium, które będziemy aranżować niedługo w jednym z kolejnych filmów, ale to na razie jest nieważne. Tutaj mamy wszystkie pająki takie już podrośnięte. Zapewne tam dojdzie jeszcze oświetlenie na tej całej półce. No i tutaj najniżej mamy taki żłobek, można nawet to nazwać, tak odtąd. To całe to jest żłobek, ta półka i ta półka. Więc tam, nie wiem, czy tam jakieś oświetlenie dupne, może jakieś takie delikatne, dupne, coś tam, żeby było, żeby nie wyglądało tak ciemno, ale tak to ogólnie żłobek jest, nie? Nie wiem, czy tak by było dobrze, jeżeli bym tak do was opowiadał, czy jest lepiej i czy jest ładniej z tyłu zwłaszcza, bo głównie po to było to kupowane, żeby z tyłu właśnie były jakieś fajne terraria i żeby to jakoś fajnie wyglądało. Czy dobrze wydałem pieniądze? Czy jest git? Dajcie mi znać w komentarzu. Serio, dajcie mi znać w komentarzu. Chcę wiedzieć. A więc ja kończę ten film. Widzimy się w kolejnych filmach. Bla bla bla. Subskrypcja, like, bla bla bla. Cześć!